Siemano widzowie, a w dzisiejszym odcinku mamy backstage do <laughs> piosenki Arkkowy nie, wie, nie wiedzą. E, jesteśmy z Maniszem i Manisz będzie dzisiaj nagrywał mi teledysk. Tutaj mam sobie kamerkę, jakby ktoś pytał. <laughs> Jest strasznie widzowie zimno, ale idziemy na taki most. Tam będziemy nagrywać e, pierwsze sceny. Potem pójdziemy na taki, na taki park i w sumie to nie wiem, jeszcze coś wymyślimy, tak? Tak. No, on nie wie ogólnie, co ja mówię, ale, ale ze wszystkim się zgadza, widzowie, więc tak zrobimy. No i coś, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczki w górę, jeżeli wam się film podoba. I mam nadzieję, że coś będzie słychać, bo wiatr wieje dosyć mocno i tak, przed chwilą układałem włosy. Yy, I tak, widać moje całe rondo. Dobra, widzowie, już jesteśmy na miejscu, tutaj będziemy sobie nagrywać. O, tutaj w tym miejscu, tutaj jest ustawiony już aparat, tu Manisz przyszy- przyszykowany. No i będziemy nagrywać. No i dobra, no lecimy, bo jest strasznie zimno, a jeszcze mamy kilka miejscówek do przebycia, więc lecimy.
Złoto na szyi, błysk w obiektywach. Każdy mój krok jak scena w teledyskach. Drogi zegarek odmierza mój czas. Flash, flash, noc jak sen. Cały ten świat myśli, że wiem, jak żyć, wiem. Widzą mnie w świetle, w tym całym hałasie. Myślą, że wszystko mam pod kontrolą w klasie. Hałasie, myślą, że wszystko mam pod kontrolą w klasie. Ale to tylko obraz, kadr i gra. Tak mnie widzą, nie wiedzą, jak jest naprawdę. To tylko obraz, kadr i gra. Tak mnie widzą, nie wiedzą, jak jest naprawdę. Nie pytaj, kim jestem pośród tych brak.
Dobra, dobra. Dobra, widzowie, my już nagraliśmy tu kilka scen, nagraliśmy też... Yy... <laughs> nagraliśmy też kilka przebitek. Na razie Manisz chce iść do domu. <laughs> Więc idziemy do domu, ale jeszcze coś na pewno wyjdziemy, coś jeszcze nagramy, więc jeszcze się nie kończy backstage ani ten, więc widzimy się potem po prostu, więc dobra, zbieramy i lecimy. Więc go! Widzowie, jesteśmy już, znaczy jesteśmy, jestem w domu i zobaczcie, co wymyśliłem. Patrzcie to. Widzicie to? Będę z tym chodził na klacie. Już wam prezentuję. Uwaga. No i to będzie mnie tam świeciła w ryj i tak będziemy chodzić. Czy jest to głupi pomysł? Nie. Czy jest to mądry pomysł? Też nie. Ale... Ale uda się, tak? No. Więc tak zrobimy. No to ja się ubieram i wychodzimy dalej nagrywać.
No więc widzowie, tak to wygląda i będę sobie nagrywał, więc idę nagrywać. Widzimy się potem. Powiem wam, widzowie, że ludzie się na mnie patrzą jak na debila. <laughs> Ale w sumie im się nie dziwię, widzowie, bo wyglądam jak debil chodzący z takim czymś przy sobie, więc w sumie im się nie dziwię, nie? Ogólnie miałem trochę dłużej, widzowie, pochodzić po mieście i ponagrywać z tym czymś, ale jest tak cholernie zimno, że ja chyba już wracam do domu i najwyżej jeszcze jakieś scenki ponagrywam w domu, bo w sumie z tego mam dosyć sporo. Ło, ale, ale by był przypał. No więc z tego mam dosyć sporo scen, więc wracam do domu, coś najwyżej jeszcze w domu nagram. A jak nie, no to to koniec teledysku, ale jeszcze zobaczymy, więc się jeszcze pewnie do was odezwę. A dobra, jest, idę do domu, bo jest cholernie zimno, więc widzimy się już w domu.
Złoto na szyi, błysk obiektywa. Każdy mój krok jak scena w teledyskach. Tylko obraz, tak nie widzą, nie wiedzą, jak jest naprawdę. Widzą mnie w świetle, w tym całym hałasie. Myślą, że wszystko mam pod kontrolą w klasie. Złoto na szyi, błysk obiektywa. Każdy mój krok jak scena w teledyskach. Widzą mnie w świetle, w tym całym hałasie. Myślą, że wszystko mam pod kontrolą w klasie. Ale to tylko obraz, tak nie widzą, nie wiedzą, jak jest naprawdę. Widzą mnie w świetle, w tym całym hałasie. Myślą, że wszystko mam pod kontrolą w klasie. Ale to tylko obraz, tak nie widzą, nie wiedzą, jak jest naprawdę. To nie ta sława, to tylko wersja, w którą wierzy Warszawa. Widzą mnie w świetle, w tym całym hałasie. Myślą, że wszystko mam pod kontrolą w klasie. Ale to tylko obraz, tak nie widzą, nie wiedzą, jak jest naprawdę.
Dobra, widzowie, w sumie to jeszcze mi chyba zostały tylko przebitki jakieś do nagrania i w sumie zaraz kończymy teledysk, tak mi się wydaje. Więc dobra, idę jeszcze nagrać jakieś przebitki, różne jakieś takie te i widzimy się zaraz.
Czary mary.